Co za talent! Co za talent!
Na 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 na.
Co za talent!
Dzień dobry.
Cześć Kamila.
Dzień dobry.
Kamila, witamy cię serdecznie. Czy zaśpiewasz nam jakąś wspaniałą piosenkę?
Tak, zaśpiewam piosenkę pod tytułem Dance Monkey, to akurat angielska piosenka.
O, fajnie, fajnie. No to?
To jedziesz.
Jedziesz, zapraszamy.
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hands, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I, I, I like your style. You, you make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, whoa. I've never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, yeah. And when you're done, I'll make you do it all again. I said, oh my God, I see you walking by. Take my hands, my dear, and look me in my eyes. Just like a monkey, I've been dancing my whole life. But you just beg to see me dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I, I, I like your style. You, you make me, make me, make me wanna cry.
Przepięknie w punkt, lekkość, wspaniały głos.
Jarasz się?
Ja, <laughs> jaram się.
Jarasz się?
Czy możesz zaśmiać się, jak, czy może wiesz, jak się śmieje puma?
Nie. Nie wiem.
A jak, jak sobie wyobrażasz?
Nie mam nawet pomysłu.
Musisz wiedzieć, musisz wiedzieć, jak się śmieje puma.
A ty wiesz? No właśnie tak.
Tak.
Ale to, ale to jest tylko, to jest puma z zazdrości tak się śmieje.
A ty wiesz?
Jakby puma tak śpiewała, to by była królem, by była królem zwierząt, a nie lew.
Z, z podziwem.
Słuchaj, e, no jestem oczarowany. Jestem oczarowany.
Ale miałam wrażenie, jakbyś się bała.
I nie mam żadnych ale.
No patrz, takie, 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 takie.
Nie, w ogóle nie. Ja się w ogóle, prze, nie, w ogóle tego nie widziałem.
Zamknięta position.
Właśnie bardzo, bardzo lekko.
Że głos po prostu tam, wiesz, ciśnie, a tutaj ciałko.
Nie, nieprawda, nie, nie zgodzę się. Bardzo lekko, a nawet wiecie jak? Letko.
<laughs> Poletko.
Po, nie, no świetnie. No, mówię ci, posłuchaj Norbasa, świetnie. Znaczy nie musisz słuchać, bo ty wiesz, że jest świetnie. Proszę, słucham. Julia.
Kamilka, ile masz lat?
Dziewięć.
Oj, oj, proszę bardzo, bierzmy przykład.
Będzie, Ka- Kamila, będzie kariera, no będzie kariera. No ja, kurczę, no jestem przekonany, że będzie.
Działaj mocno.
Tylko musisz dużo ćwiczyć przede wszystkim.
No na pewno.
Ćwiczyć i nie odchodzić od tego.
Osobiście bym nie ćwiczył, bo to jest po prostu chyba u ciebie, to jest wrodzone.
No wiesz co?
Nie, no dobra, słuchaj, jestem na tak, po prostu, tyle ci powiem.
Niesamowicie. Wielkie brawa.
Brawo.
Tak, tak.
Przechodzisz do półfinału.
Jedziesz dalej.
Dziękujemy. Do widzenia pani, do zobaczenia.
Dziękuję. Do widzenia.
Hi, hi. I pamiętaj, i pamiętaj, Kamila, naucz się śmiechu pum.
<laughs>
Co za talent!
Na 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 na.